Dzień dobry moi drodzy, oto skrócona instrukcja obsługi do systemu wolni od lęku kropka p l. Po dokonaniu zakupu otrzymujecie w mailu kod aktywacji do kursu. Następnie należy wejść na stronę wolni od lęku kropka p l, kliknąć w trzy kreseczki w prawym górnym rogu, jeżeli korzystacie oczywiście z telefonu. Następnie wejść i kliknąć logowanie i będziecie przekierowani do logowania się za pośrednictwem Facebooka. Klikacie kontynuuj, czekacie spokojnie, on robi sobie takie logowanie. Następnie klikacie jeszcze raz wejdź do gry. To jest jednorazowa procedura, już później nie będzie wymagana. Znowu klikacie kontynuuj i jesteśmy w systemie. Teraz zaznaczamy oczywiście zgody wymagane, dajemy, że akceptujemy. I tutaj mamy takie pytanie, czy przeczytałeś wstęp. My teraz damy nie i zostaniemy przeniesieni do wstępu. Gdy sobie przeczytacie ten wstęp i zjedziecie na sam dół, to na dole będzie taki przycisk przeczy-, przejdź dalej. E, klikamy ten przycisk i w tym momencie on chce przejść do pierwszego rozdziału, ale nie może przejść, bo potrzebuje kodu dostępu. Właśnie w tym miejscu wklejacie sobie wcześniej skopiowany kod, dajecie aktywuj i system po aktywacji przechodzi nam do rozdziału pierwszego. Bardzo ważna rzecz jest taka, że na końcu tego rozdziału macie przycisk przeczytałem i należy go kliknąć. W momencie, kiedy go klikniecie po przeczytaniu rozdziału, nastąpi uruchomienie licznika czasu, który będzie odmierzał siedem dni, siedem pełnych dób. Gdy ten licznik czasu się skończy, w jego miejscu pokaże się przycisk rozwiąż test. Klikniecie sobie ten przycisk rozwiąż test i będziecie mogli rozwiązać test i przejść do drugiego rozdziału, oczywiście o ile dobrze rozwiążecie test. W systemie są także dwa przyspieszenia licznika. Możecie sobie je kliknąć, jeżeli z jakichś względów chcecie przyspieszyć dany rozdział, na przykład, bo zapomnieliście kliknąć przeczytałem w poprzednim rozdziale i tym samym wracacie sobie tydzień później do kursu i okazuje się, że zostało wam jeszcze, nie wiem, siedem dni, no bo żeście sobie nie kliknęli przeczytałem i dopiero zrobiliście to teraz. No to wtedy możemy sobie właśnie kliknąć przyspiesz licznik, zamierzasz przyspieszyć licznik i możesz to zrobić tylko dwa razy na cały okres kursu. Damy, że tak i w tym momencie możemy już rozpocząć test pierwszego rozdziału. Klikamy rozpocznij test, tu będzie się on składał z kilku pytań. No i załóżmy, że zrobimy te pytania źle. No to teraz tak, odpowiadam tam jakkolwiek na te pytania i szybko przez to przelecimy.
Na końcu będzie sprawdź wynik i tu mamy taką animację, taki łańcuch. Jeżeli ten łańcuch się rozerwie, to przechodzimy dalej. Jeżeli się nie rozerwie, no to pokaże nam się spróbuj ponownie i w tym momencie będziemy czekać na tym samym rozdziale, na którym byliśmy, czyli na pierwszym kolejne sześć dni. Mamy się zapoznać z tym rozdziałem pierwszym, poświęcić mu trochę więcej uwagi i podejść drugi raz do testu. Przy drugim podejściu do testu będziecie mieli pytania rozszerzone. Ma to na celu pomóc Wam przejść dalej. Natomiast przy trzeciej próbie podejścia będzie już podpowiedź wprost, na zasadzie, że w tym pytaniu zrobiłeś ostatnio błąd. My sobie teraz przejdziemy dalej, przyspieszymy licznik znowu. Tym razem rozwiążemy ten test prawidłowo. Widzicie, to są pytania rozszerzone. Tym razem ten test będzie zrobiony w sposób prawidłowy. Łańcuch nam się rozerwie. Przejdziemy sobie do rozdziału drugiego. I zwróćcie uwagę, że tutaj będzie tylko przejdź do rozdziału drugiego i nie będzie licznika czasu, dlatego że licznik jest niewłączony, bo nie kliknęliśmy przycisku przeczytałem w drugim rozdziale. I właśnie to zaraz zrobimy. Czyli mamy rozdział drugi. Ten rozdział drugi jest w trakcie. Jak sobie zjedziecie tutaj na dół, jest, że nie przeczytano. Co to znaczy nie przeczytano? To znaczy, że musimy przejść do tego rozdziału drugiego, następnie kliknąć przycisk przeczytałem i dopiero w tym momencie on jest przeczytany. Tutaj napis się zmienił z nieprzeczytano na przeczytano. I uruchomił się oczywiście licznik czasu sześciu dni. Dodatkowo pojawia się opcja i ona jest za każdym razem po rozwiązaniu każdego testu, taka jak reset kursu. Zawsze możecie zresetować kurs i najczęściej się to robi w sytuacjach, w których na przykład ktoś poszedł za szybko, za daleko, pewne rzeczy go trzymają znacznie z tyłu i on ma świadomość tego, że coś tu nie gra, więc nie wiem, na którym by nie był rozdziale, na dziesiątym, na piętnastym, sobie klika reset kursu, zaczyna jeszcze raz. Czasami się klika reset kursu w sytuacji, w której ktoś jest na lekach, postanawia z tych leków schodzić, schodzi, okazuje się, że no efekt nie jest taki, jakiego by oczekiwał, wtedy robi reset kursu i podchodzi do całości kursu jeszcze raz, tym razem bez leków. Więc temu służy ten przycisk. Jak go naciśniemy, to będziemy na pierwszym rozdziale, tak jakbyśmy zaczynali kurs od zera. No i to w zasadzie jest tyle. I tak się przechodzi wszystkie te dwadzieścia cztery rozdziały całego tego kursu. I moi drodzy, realnie się ten kurs przechodzi w około trzydzieści cztery trzydzieści siedem tygodni, wliczając właśnie w to błędy, które będą pomiędzy rozdziałami. To tyle ode mnie. Mam nadzieję, że ta krótka instrukcja Wam pomoże. W razie pytań to serdecznie zapraszam do kontaktu mailowo, telefonicznie, na WhatsAppie, na Messengerze, jak Wam jest po prostu wygodnie. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło i powodzenia w kursie.